Waćpan. Dzisiaj pojeździmy sobie na rowerach. Ze mną jest
Michał 100.
A to przy kamerze jest
Miłosz, siema.
No i pod tym odcinkiem mamy 15 łapek w górę. Widziałem tam, że 29 subskrypcji i trochę ktoś mnie nie zasubskrybował jednego, bo ktoś mnie odsubskrybował. To jest pytanie. To jest właśnie pytanie. No właśnie. Dobra, my z tym i idziemy pojeździć.
Znowu jesteśmy, właśnie teraz jedziemy gdzieś. Tylko jeszcze dokładnie nie wiem, gdzie oni prowadzą. Gdzie jedziemy?
Idziemy w takie fajne miejsce.
Dobra. Przejażdżek rowerowych będzie więcej ogólnie, bo pomyśleliśmy sobie, że byliśmy u mnie, graliśmy, nudziło nam się i w ogóle chcieliśmy zrobić jakąś przejażdżkę rowerową, bo dawno nie było. Zrobiliśmy cięcie, bo jechały samochody, ale teraz też jeszcze zrobimy. Było trochę przerwy, ale już nie wiem, ile nam to zostało, bo ja znam też tę ulicę, ale król Waćpan zna je lepiej.
Trochę jest.
W którą stronę? W tą, dobra.
No dobra, już jedziemy. Po krótkiej przerwie. Gdzieś skręca, nie wiem gdzie. Nie wiem, czy dam radę. 3. Było malutkie cięcie, bo król Waćpan wjechał w jakieś lasy. Pomyliła mu się po prostu droga. Teraz jedziemy tutaj,
Pamiętajcie, że ten odcinek był
co gonił ich dzik. Tutaj kiedyś jak byłem, to leżał bardzo duży dzik. Więc tutaj mogą być dziki. Potem zrobimy odcinek specjalny. Tam, nie dzisiaj, może jak będzie właśnie tyle, ile król Waćpan mówił, lajków i jeszcze więcej subskrypcji, to pojedziemy, będzie odcinek specjalny. Albo jeszcze możemy zrobić jakiegoś małego live'ika. Ale jak będzie więcej subskrypcji, to jest... Teraz jest bardzo dużo szyszek. No, z 50-40, więc
Wszystkie to były
trzeba przejechać te szyszki. Kopie się tu strasznie, nie? No.
Pozdrawiam Waltera Piacha. Walter Piasek.
Też go znam, też go znam.
Cały czas jest, cały jest Piaska.
Też go bardzo dobrze znam.
Naprawdę, bo jest cały czas jest w piasku. On czasami cały czas jest.
Antek też go, król Waćpan też go bardzo dobrze znam.
Ale to
Piaska.
nie lubię.
Wiem.
Nie lubię go, tylko tak mówią. <laughs> Fajny. A tu chyba znaleźliśmy. Tak, bo tu widać. Będziemy hardkorami. Żeby ten był taki trochę specjalny dla was. Będziemy.
Gdzie może nawet pojedziemy gdzieś bardzo głębiej dalej w las.
Głębiej? Daj łopatę! <laughs> Daj łopatkę. Ja nie mogę.
Ale to już w inny las, nie w ten.
Ale tak jest sobie, tak.
Tam jest taka opuszczona garbarnia i może tam gdzieś koło tej garbarni.
Może kiedyś przejdziemy. Gdzie ten dziki chyba
Znaczy coś tam król waćpan mówi, jeszcze nie wiem co.
Może jeszcze dzisiaj, tylko
Ty! Coś tam się ruszało. No tam taki gałąź. Nie no. Bo nie wiadomo, bo to mogło być coś innego wtedy niż dzik. Bo tutaj może są dziki, ale jeszcze... Wyjedziemy sobie prosto i skręcimy sobie
Za tą drogę.
Też ją z nami wyjedziemy sobie prosto, jedźmy. Skręcimy w prawo.
Kurczę, mam dziewczynkę na bluestoście, fajnie.
Skręcimy w prawo i będziemy jechali prosto. Zakopałem się właśnie.
Fajnie.
O Jezu. O! A tutaj przez te piachy jest bardzo trudno jechać. Muszę na chwilę zrobić cięcie.